Cześć wszystkim, z tej strony ja, czyli Lipuwa i witam wam już w drugim odcinku z serii Bus Simulator 18. Tworzymy własną firmę. Tak, znajdujemy się w miejscu, w którym ostatnio zakończyliśmy nasz odcinek, czyli w menu mapy. I zrobimy sobie, zobaczymy jakieś zadanie. Jedź istniejącą trasą w nocy, pomaluj autobus, utwórz nową trasę, jedź nową trasą, rozszerz istniejącą trasę, jedź rozszerzoną trasą. Także to wszystko dzisiaj sobie zrobimy na tym odcinku. Myślę, że będą jakieś 3 przejazdy po 5 minut, czyli w zaokrągleniu 20 minut filmu będzie. Bo jeszcze wstęp i inne rzeczy. Dobrze, to zacznijmy sobie od przemalowania autobusu. Personalizuj. I czy mogę sobie wnętrze zmienić? Nie mogę. A skubiki trzymam. Mamy, ale jakieś takie... A, czy mamy jakąś... To jest Nie, to jest brzydka. O, ej, takie malowanie jest ładne. Taka czarna warstwa z białą. Pokaż mi jeszcze po lewej. Da się to jakoś powiększyć? Czy to się powiększa? Ej, to można tak. I po prawej też tak. Jest git, dobra. Zastosuj to. Anuluj. Personalizuj tablice rejestracyjne Niemcy i robimy sobie lip. Uf. Lipuwa 1. Okej. Dobrze. Czy mamy jakąś kalkomanię? O, może takiego mailboxa. Tylko bym musiał go przemalować. A ja nie mam dużo kolorków. Ej, pokażecie mi go? Ej, ziomo. Chodź to. Wuf, wuf. Da, kalkom... Nie be... Da. Nie, da, ta kalkomania tak będzie siedzieć, bo i tak ona jest na górze, jej nie widać. Da, zastosuj. No nie widać tej kalkomanii według mnie. Da, ja sobie tą kalkomanię zmniejszę, by jej nie było, bo ona jest brzydka. Da, planowanie TB. Dobra. No dobra.
Okej. Da. Da. Utworzę nową trasę, która sobie pojedzie raz, dwa, trzy. Okej. To taka. Tak. Utwórz nową jedź nową. Jedź istniejącą trasą, nową. No 3 przejazdy będą. Jeżeli pojedziemy Promenada Astra Plac Stoker 5 minut w nocy. Citaro K Mercedes. Wahadło wyłączymy. Aby to jak najszybciej, bo 10 minut na jedną nie chce mi się kończyć. Nie chce mi się robić jednego tego. Nie chce mi się robić, jak to się nazywa, 10-minutowego jednego przejazdu, ponieważ po prostu ja też muszę ten film zmontować, a mi jak film trwa na przykład 20 minut, to ja go 2 godziny montuję. Także muszę jak najkrócej. Na szybki start sobie wyłączymy. Rozpoczynamy przejazd. O! Dziś jest święto narodowe. Więcej osób niż zazwyczaj pojedzie autobusem. Kurde, noc wziąłem! Tak, ocencie naszą postać w skali od 1 do 10 w komentarzach. A, odpalimy sobie. Gaś, tak, tak. Światła mijania. To jest max? Raz, dwa, trzy. L, L. No, oświetlenie. Jedziemy! Szkoda, że to jest krótka trasa. No ale dobra, lepsze to niż nic. Więcej zarobimy przynajmniej z przejazdu. Ludzie! Która to godzina? Szósta? Ja sobie tu może włączę oświetlenie kabiny. Albo nie wiem, 8, 9, 0. No już nikt chyba nie wsiada tyłem. Teraz każdy przodem wsiada. No a jedziemy na centrum badawcze Zellerman. Dokąd my jedziemy? Nie, ja lepiej nie będę się tak... Do plac Stoker. Czy przez Grenusa będzie... Co tu się dzieje? Ja nie wnikam. A jedziemy. Okej. To niedobrze, że zapomniałaś zamknąć drzwi wejściowe.
Znaczy zależy, czy ktoś w domu jest, bo jak jest, to nie ma się czym stresować. Ale jak nie ma, no to lekka, lekka kraksa można by rzecz. Znaczy, mogę już zamykać drzwi? No, to wszyscy? No, sprawdzimy sobie bilety, bo jest pełny autobus, co się nie zdarza często. No błagam, niech ktoś nie ma biletu. A wy widzowie, zawsze miejcie przy sobie bilet. Ile już zarobiliśmy? 7 koła, to drugi przystanek dopiero. Stój. Przeżyć to jeszcze. North Spoke. A włączymy sobie może drugie? Nie, dobra. No, to jest oczywiste, że ktoś będzie wysiadać. To jaki ten hamulec ma, autobus ma hamulce. Nie dobre, tylko słabe. Na, czy wsiadacie? A, dobra. No zobaczymy, czy się wysunęła. Max 350 kilo, okej. A ja chcę tylko schować tą rampę. No, jadę na South Spoke. Na ile? 11 koła na plus. Jak taka biedna. Okej, dobra, spoko. No masz, wyłaź. No nie w tym modelu autobusu.
Da. Dobrze, że nie sprzedaję biletów. Da, z racji tego, że jestem opóźniony, to sobie sprawdzimy bilety. Dobra, odjeżdżamy. Uważaj. Nie musisz tak stać. To nie jest staje na plac Gbenus? Ty. Według planu. Czekaj, na CV Radio się zgłoszę. Tu, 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 tu. Mayday, mayday. Dobra. Zapomniałem, że ja sam jeżdżę po tym mieście na razie. To jest jedna linia na dzień. Dobra. Okej. Nie ma sprawy. Chyba. Da. A, zakończymy sobie przejazd. O kurde. Dobra, dobra. O, okej! Nowy kolor, nowa kalkomania i nowa warstwa. Ej, wiecie, że to jest mój najlepszy przejazd? 5 gwiazdek. Całkowity przychód tygodniowy z tras 16 koła. Przychód z obecnego przejazdu 292 i 1 Gapowicz. Okej, no. Nie garaż, tylko planowanie trasy. Jedź nową trasą. Czyli muszę się nią przejechać. Muszę się nią No, stój. A to już sobie w dzień nią pojedziemy. O! Więc tak, widzę, jestem zmuszony dograć tą część. Nie będzie święta narodowego. Chyba. Ale muszę dograć tą część, ponieważ mi wywaliło grę, jak i nagrywanie całe. Znaczy całe. Koniec ten, co się zakończyło na tym, że informacja o święcie narodowym, to tam mi wywaliło grę. I zatrzymałem nagrywanie, bo według mnie już było bez sensu to ciągnąć. Także rozpoczniemy przejazd, zaczniemy też w garażu. Rozpocznij przejazd, kto wie, może będzie święto narodowe. No ale nie będzie tym razem. A wsiadamy.
Ja sobie tylko grę przyciszę. Minus 30. Ja mówię minus 2. Ja mówię do minus 15, to na minus 45, minus 33 będzie git. Dobrze. Odpalamy sobie autobus. Gasimy na pewno to światło i odpalamy kabiny pasażerskiej. Światła mijania. Zamykamy sobie drzwi. Ręczny zdejmujemy i jadymy. Jedziemy na plac Stoker. Dobrze. Tak, jakby ktoś pytał, to tą część dogrywam jakieś 4 dni po nagraniu tamtej. Po prostu nie chciało mi się. Też miałem trochę rzeczy do zrobienia. Tak samo jak ogarnianie mojego serwera Minecraft, który już jest prawie 150 subów. On jeszcze nie wystartował, a miał na 100 wystartować. On wdzięczy wam się bardziej na 200 subów chyba. No tak trochę mi głupio. Że obiecałem wam, że na 100, a pewnie wystartujemy, jak będzie 1000. A może wymuszę. Dobra. Miałem leciutkiego laga i mogłem wjechać w ten autobus. <laughs> Mogłem, no właśnie, miałem laga leciutkiego. Kurde! Ja tu... Sorry. Sorry, sorry, sorry. Na plac Stoker ja jadę. Ta, trochę wiem, że źle pojechałem. Znaczy nie, że źle. Że nieprzepisowo trochę. No ale to jest na szczęście tylko gra. A otworzymy sobie tylnie i przednie drzwi. Najwyżej posprzedajemy jakieś bileciki. Sobie za chwilowe szumy. Znaczy, mogę odjeżdżać. A. Bilety jeszcze sprawdzimy. Dwa koła. To jest moje ulubione w tej grze. Czemu? A ja utworzyłem tą trasę. Ale mogłem przecież z plac Grenus na plac Stoker. Ale nie wiem, czemu tak nie zrobiłem. Tylko jadę tak na odwrót. O, ktoś chce wysiąść. Dobrze.
Wycisz to radio. Jesteśmy na plac Grenus. Otwieramy drzwi, każdy ma bilet. Przed czasem jesteśmy. 15 sekund. Czyli mogą sobie na luzie wsiąść. A wyjdziemy, co prawda mało... Co prawda jest mało osób, ale sprawdzimy sobie bilety. Bo zawsze to może jest jakiś Gapowicz. O, to nie jest... Jaki? A, Zelemman to ostatnie. Bo ja będę musiał tu rozszerzyć trasę. Pojechać rozszerzoną trasą? Coś takiego. Jedź rozszerzoną trasą. To takie mam. To sobie zrobimy te. Bo to będzie chyba jeden z dłuższych filmów z Bus Sima na moim kanale. Podczas całej tej serii. Ogólnie był plan, abym to nagrywał tą serię z kolegą. Ale patrząc po tym, co się dzisiaj działo, jak grałem z nim w ETS-a, to go nie chcę zapraszać. A jak chcecie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, aby ktoś dołączył do naszego miasteczka. A może wyślę zaproszenie do kilku moich kolegów i może będą chcieli dołączyć do naszego miasta. Wsiedliście? A, sprawdzimy sobie bilety. O, nie ma. O! Oj! 240 euro w mandatach. No i po co, jak mogliście sobie bilet za 5 euro kupić? A tak to 120 musieliście zapłacić. Czyli jakieś 500 złotych. 500, 400, coś takiego. Nie wiem, dobra, przygazuję trochę. Bo trochę daleko jest do tego. Że zawsze według... Wiem, że to jest blisko, ale zawsze jest daleko jakby. Dla mnie tym bardziej jak jedziesz te 50 na godzinę. Co takiego jak się tutaj znalazłem? Wsiadłeś pewnie w ten autobus. Dobra. Czekajcie. Dobra. O, da. Zakończymy sobie tak przejazd. Na ile oceniacie ten przejazd? No, jednak 4! Niecałe 4 gwiazdki. 8000.
Dobrze. Planowanie.
I've written down a number of things we should try before we get you back out on the
Dobrze. Musimy rozszerzyć tą trasę.
The infrastructure is okay.
Da.
Ensure we can deliver a robust public
To stąd pojedziemy sobie do centrum mediów Astra.
Things first. City Hall wants us to pilot night run just to see how many people would use it.
Jechaliśmy nocną.
They'll finance an additional
Jechaliśmy nocną trasą.
I've already prepared a route for this and spread the word. Select a pre-existing route and drive it by night.
Promenada. A, promenada Ast. To sobie tak rozszerzymy. Rozszerzyła się. Tak, i musimy się przejechać tą trasą w dzień. 7 minut. Wraz z szybkim startem. I włączymy kasjera. Sprzedamy bileciki. Ja sobie tutaj zajedziemy na przystanek. Nie działał mi ten kierunkowskaz. Dobra. Tutaj wyłączymy wszystko. Kabiny pasażerskiej zostawimy. On będzie chciał bilet. To już sobie wejdę. No. Dzień normalny 1. Drukuj. 3,80. Nie mógł wydać równo to. No, dobra. Żeś prawie zgubił ten bilet? Super. Na szczęście można kupować bilety. Tylko na tej trasie. Czy ja wyjechałem z przystanku? Nie. Jeszcze mi tyłek cały siedzi w przystanku. No tak, jak się wyjedzie, to on chyba dopiero daje informację. To jest... To fajnie, że widziałeś UFO. Zapraszam was w ogóle na Discorda Lipuwa MC. Już sezon drugi wystartował Discorda. A potem jak będziemy jechać, dam wam znać o tym. No to wszyscy. A to odjeżdżamy.
Okej. Ej, dobra. Te pytanie. Czy ten znak jest przed moją zatoczką, czy za zatoczką? Czy on jest tak w centralu tej zatoczki? Bo ja nie wiem, jak ja tu mam wjechać. A, dobra, że tak. No, dobra. Nawet się ułożyła fajnie te roboty. Nagle hamowa... Ja się spóźniłem 14 sekund. Można mi to wybaczyć, okej? Zapomniałem wam powiedzieć o tym. A. Dzień. Normalny. Dróg. 3,80. Jednorazowy, normalny. Boże. No, sprawdzimy sobie bilety, bo może ktoś nie kupił. Dobrze, nie krzycz. Każdy ma bilet. Zachciało mi się sprzedawania biletów. No jedź już. No dobra. Nie, to nie, to ja już pojadę. Który? Kupowałeś przede mną. No wysiadaj. Musimy tu 20 na godzinę jechać. Niech sobie przejdzie. 7 sekund mam na dojazd, widzowie. Czy się spóźnię? O, biletu nie chcecie? A teraz to jest... Dobra, o dziwo mają bilety.
Dajadymy. Ciśniemy. Za chwilę będzie najlepsze, widzowie. Obserwujcie środek ekranu dół. Dół środku. Nie, jednak nie musicie. Na zamek. Ten to pomyślał! Kupi tydzień i nie będzie mi płacił normalnie. Tydzień normalny 1. 2. 28 dolców. A...
You saw my
O. A jest biletomat czynny. Mogliście zapłacić 22. Ile kosztuje? 5,60. A nie 120 za bilet. Oczywiście ja się nie pozbywam moich pasażerów. Jednak będzie fajnie, jak wyjdą, bo tak to nie będę musiał kolejnych tras. Kurde!
Slow down.
Dobra, macie, wysiadajcie. Ja się tak śpieszę dla was. Dobrze, że mandatu nie dostałem żadnego. Dobra. No, wrócimy sobie do garażu. Albo nie, nie chce mi się jechać do garażu. Dobra! 4, 3,5. Okej, mamy nowy poziom i odblokowaliśmy Setrę S416LL Business. I nowy kolor zielony. Odbieramy. O, i mamy 189 tysięcy. Ja bym kupił nowy autobus na następnym filmie.
Wow.
Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek.
Congratulations.
Ej, bo tutaj mamy coś nowego.
I've talked with the municipality, and they'd like us To expand the company, hire some new people, buses.
Północny, czyli ten obszar.
They've offered us,
Industry Zone i Port Amber.
and they've agreed to let us expand the entire region north of the city.
I to takie ala Trójmiasto. Znaczy dwójmiasto i jedną dzielnicę.
Good, doesn't it? Accomplish that, we'd better start by buying new buses.
Dobrze.
Over to the bus.
Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja byłem Lipuwa. Cześć i pa pa!